Torebka, którą widziałyście na zdjęciach, idealnie sprawdzi się mm, jako torebka taka koktajlowa. Akurat trwa karnawał, więc może jeszcze w teraz, może jeszcze w tym okresie któraś z Was decyduje się, żeby taką torebkę zrobić. Ja dzisiaj będę wykorzystywała sznurek poliestrowy. Sznurek poliestrowy, który ma średnicę mniej więcej dwa do trzech milimetrów. On jest bardzo leciutki, fajnie, ale delikatnie się błyszczy, więc naprawdę na taką torebkę będzie idealny. Torebkę będziemy wykonywać z trzech części. Potrzebujemy dwa boki i część główną. Jedną taką część mam gotową, teraz zrobię drugą razem z Wami. Warto zaznaczyć, że wysokość tego elementu będzie stanowiła również wysokość naszej torebki, więc już teraz na tym etapie możecie sobie zaplanować, jak dużą tą torebkę chcecie mieć. Później zaplanujemy sobie szerokość całej torebki, natomiast jej wysokość to będzie wysokość tego elementu. Składamy sobie sznurek na pół, tak żeby długa końcówka, ta skłębka była na górze. Wkładamy w środek szydełko, pobieramy włóczkę, przeciągamy pod oczkiem i tego oczka nie zaciągamy zbyt mocno, ponieważ również w nim będziemy na końcu wykonywać, yy, wykonywać tutaj półsłupki. Najpierw wykonujemy piętnaście oczek łańcuszka. Tutaj mam trzy oczka łańcuszka, tej początkowej pętli jeszcze nie liczymy jako oczko. Mam piętnaście oczek łańcuszka. I teraz będę pracowała półsłupkami, żeby ten element wyglądał lepiej, żeby na środku nie było takich nieestetycznych dziurek, to zamiast wbijać się tutaj od przodu zwyczajnie w oczko, będziemy się wbijać w pętle, które są z tyłu. Gdy odwrócimy sobie łańcuszek, z tyłu mamy takie poprzeczne pętelki. Wbijamy się teraz w drugą pętelkę, licząc od szydełka. Tutaj jest pierwsza pętelka, w której nic nie wykonujemy. Wbijamy się pod drugą pętelkę, licząc od szydełka i robimy w niej półsłupek. Następnie przechodzimy do kolejnej pętli, która jest przy następnym oczku i również w niej robimy półsłupek. I tak w kolejnych pętelkach, tutaj jest łańcuszek z przodu, pętle są dokładnie z tyłu, wykonujemy po jednym półsłupku aż do końca tego rzędu.
Mam ostatnie oczko, ostatnia pętla. To jest czternasty półsłupek, czyli na tej prostej drodze mam dokładnie czternaście półsłupków. Teraz będę wykonywała zaokrąglenie. W tym supełku początkowym, którego jeszcze nie liczyłyśmy jako oczko, zrobię pięć półsłupków. Wbijam się tutaj, nie przejmujemy się na razie tym, że ta pętla nam się rozszerza. Pilnujemy, żeby się nie rozpruło i wykonujemy w ostatniej pętli pięć półsłupków. Na koniec tą końcówką zaciągamy robótkę, aż ta dziurka tutaj się zamknie. I jesteśmy teraz po drugiej stronie łańcuszka. Dzięki temu, że szydełkowałyśmy w tylnych pętlach, mamy teraz piękne oczka, tutaj będzie nam bardzo wygodnie je przerabiać. Podążamy na drugą stronę również półsłupkami, tworząc kolejne półsłupki dokładnie nad półsłupkami z poprzedniego rzędu. Również będzie ich czternaście. Przechodzimy pod pierwsze oczko i teraz tą końcówkę, którą tutaj mamy, również będziemy wplatać w kolejne oczka. Robimy to w ten sposób, żeby po wbiciu szydełka w oczko pilnujemy, żeby ta końcówka była na szydełku. Wówczas po pobraniu ona już się złapie w środek w oczko, nie będzie trzeba jej w żaden sposób później wrabiać. Wbijamy się w kolejne oczka. Klasycznie pod dwie nitki, pod całe oczko. I tak do końca rzędu. Gdy już trochę tej nitki wpleciemy, możemy ją śmiało obciąć, nie trzeba jej wplatać do samego końca.
I ostatnie oczko. czternaście półsłupków po drugiej stronie plus pięć półsłupków na zaokrągleniu. Oczko łańcuszka, obracamy robótkę. Teraz będziemy wykonywać drugie okrążenie w tą stronę. Na zakończeniu, tutaj na zaokrągleniu mamy zrobione pięć półsłupków. Jak sobie tak złapiemy, to one się ładnie układają tak, że jeden półsłupek, jedno oczko jest takie najbardziej zewnętrzne, a tutaj są oczka obok. We wszystkich tutaj oczkach po kolei wykonujemy po jednym półsłupku, tylko w tych dwóch, najbardziej tutaj na zaokrągleniach, wykonujemy po dwa półsłupki, żeby troszeczkę dodać tutaj, żeby ten element był płaski, nie zwijał nam się za bardzo. Przechodzimy do kolejnych oczek pojedynczymi półsłupkami. Jestem na zaokrągleniu. W tym oczku, to jest oczko nad drugim półsłupkiem z tej piątki. Robię dwa półsłupki. Na środkowym tutaj oczku jeden półsłupek. Następnie w tym oczku również dwa półsłupki. Dzięki temu robótka nam pięknie tutaj zakręciła ponownie na drugą stronę. I teraz już kończymy ten element, tworząc po jednym półsłupku do końca rzędu. Następnie robimy oczko łańcuszka, wyciągamy nitkę, chowamy końcówki i drugi element będzie gotowy. Tutaj nie zapominamy, żeby przerobić to ostatnie oczko. Ono się może tutaj troszeczkę nam schować, więc pilnujemy, żeby robótkę przerobić do samego końca. Pójdę teraz po nożyczki i pokażę Wam, jak wykonujemy trzeci, główny element.
Moja torebka będzie miała mniej więcej trzynaście centymetrów wysokości. Ten element ma około dwunastu centymetrów, ale jeszcze wiadomo, będzie klapka, więc, y, takiej wielkości będzie moja torebka. Jeżeli chcecie wyższą dużo, no to te elementy boczne musicie również zrobić większe. Główną część torebki rozpoczynamy od wykonania dwóch oczek łańcuszka, licząc już razem z tą początkową pętelką. Czyli przeciągamy sznureczek raz, nie zaciągamy za mocno i robimy jeszcze tylko jedno oczko łańcuszka. I teraz w tej pierwszej podstawowej tutaj pętelce początkowej robimy pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Przytrzymujemy sobie tutaj tą końcówkę, żeby nam się wszystko nie rozplotło, a teraz zaciągamy ją mocno, żeby zamknąć tą pętlę, która się na pewno rozszerzyła podczas szydełkowania. I teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek u góry. Na trzecie z oczek zakładamy znacznik. I przechodzimy teraz do drugiego rzędu. Oczko łańcuszka na obrót, obracamy robótkę. Wbijamy się w drugie oczko, licząc od szydełka. To jest oczko łańcuszka wykonane tylko na obrót, tego nie liczymy. Wbijamy się w drugie oczko, licząc od szydełka. Szydełkujemy nie pod dwie nitki, tylko pod tylną pętelkę i w pierwszym oczku robimy dwa półsłupki. W następnym oczku jeden półsłupek. Następnie w oczku ze znacznikiem trzy półsłupki, również pod tylną nitkę, z których drugi oznaczamy. Raz, dwa. Zakładam znacznik na oczko, które właśnie wykonałam. I trzecie oczko, trzeci półsłupek w tym samym oczku. Następnie odbicie lustrzane początkowej części, czyli w kolejnym oczku pod tylną pętelkę cały czas jeden półsłupek, a w ostatnim oczku tego okrążenia dwa półsłupki. Raz i dwa. Wykonujemy teraz oczko łańcuszka na obrót, obracamy robótkę i ponownie wykonujemy wszystko analogicznie, czyli zaczynamy od drugiego oczka licząc od szydełka, nie liczymy pierwszego oczka łańcuszka na obrót, wbijamy się w drugie oczko licząc od szydełka i robimy w nim dwa półsłupki. Następnie w kolejnych trzech oczkach aż do znacznika po jednym półsłupku. Raz, Dwa i trzy. W oczku ze znacznikiem robimy trzy półsłupki, z których drugi oznaczamy. Raz, dwa. Po przerobieniu tego oczka znacznik zakładamy i wykonujemy trzeci półsłupek w tym samym oczku. Następnie w trzech kolejnych oczkach jeden półsłupek. I teraz uwaga, tutaj się skupiamy, bo to oczko może Wam się tutaj brzydko wywinąć, może się schować. Wszystko ładnie prostujemy. Ostatnie oczko do przerobienia i w nim cały czas pod tylną nitkę dwa półsłupki. I teraz powstaje nam taki trójkąt i kontynuujemy ten trójkąt tak, żeby uzyskać satysfakcjonującą nas tę płaską część. To będzie długość naszej torebki. W zależności od tego, jak bardzo Wam tutaj to urośnie, to tak długą torebkę będziecie mieć. Natomiast to będzie klapka, jak zresztą widziałyście po zdjęciu, to będzie klapka, więc taka jaka długa będzie ta klapka, jaki długi będzie ten trójkąt, to taka wysoka powinna być nasza torebka. Natomiast my teraz sobie szydełkujemy tak daleko, jak tutaj chcemy mieć na długości. Szydełkujemy przez cały czas tak samo, czyli na koniec okrążenia oczko łańcuszka w drugim oczku od szydełka dwa półsłupki. Następnie w pięciu kolejnych oczkach, to zawsze na tej prostej drodze zwiększa się o dwa. Więc yy, w pięciu kolejnych oczkach pod tylną nitkę robimy jeden półsłupek. Właściwie to nawet nie trzeba tego do końca liczyć, ponieważ po prostu wykonujemy pojedyncze półsłupki na wszystkich tutaj pętlach, gdzie do, aż do znacznika. Natomiast w miejscu ze znacznikiem robimy trzy półsłupki, z których drugi znowu oznaczamy, żeby w kolejnym rzędzie było nam łatwiej zlokalizować ten tutaj szczyt, to szczytowe oczko naszego trójkąta. I w ten sposób robimy kolejne, kolejne okrążenia. Spotkamy się za jakiś czas, kiedy każda z nas już tej części trójkąta będzie miała więcej i wówczas będziemy zmieniać schemat, żeby nasza torebka już nie zyskiwała coraz dłuższej klapki, tylko będziemy robić część właściwą do przechowywania. Trójkąt wykonany. U mnie jest to tyle rzędów, że tutaj na tej prostej drodze, gdzie szydełkujemy pojedyncze półsłupki pomiędzy trójką na narożniku i dwójką półsłupków na początek, tutaj mam dokładnie dwadzieścia pięć oczek. I ten trójkąt teraz u góry u mnie ma długość około dwudziestu ośmiu centymetrów. Myślę, że to w zupełności wystarczy, więc już tutaj ta odległość, ta długość torebki będzie ostateczna. Teraz troszeczkę modyfikujemy wzór i już tak naprawdę do końca torebki będziemy robić przez cały czas to samo.
Znacznik może tutaj zostać, możemy też założyć jeszcze jeden znacznik na którymś z oczek tego okrążenia, żebyśmy wiedziały, że to tutaj właśnie się, że to tutaj zmieniłyśmy już metodę szydełkowania dalej. Znacznik założony, od tego rzędu będę teraz rozszerzała, wydłużała właściwie część bazową torebki. Przechodzimy zatem do pierwszego rzędu tej części podstawowej. Oczko łańcuszka, obracamy robótkę i teraz, tak jak pamiętacie, robiłyśmy w drugim oczku, licząc od szydełka, w tym oczku pod tylną nitkę dwa półsłupki, a tym razem pomijamy to oczko, w którym robiłyśmy dwa półsłupki, przechodzimy od razu do następnego i robimy w nim jeden półsłupek. I w kolejnych oczkach również pojedyncze półsłupki. dwadzieścia siedem pojedynczych półsłupków zrobione. Ściągamy znacznik na środku i tutaj bez zmian. W środkowym oczku robimy trzy półsłupki, z których drugi oznaczamy. I znowu pojedyncze półsłupki pod tylną nitkę. Teraz tak, mamy dwadzieścia pięć, tu by było dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dwa półsłupki w ostatnim, gdybyśmy robiły tak jak do tej pory. A tym razem robimy tutaj dwadzieścia sześć, pomijamy jedno oczko i w ostatnim oczku tego rzędu robimy półsłupek numer dwadzieścia siedem.
W ten sposób to już nawet na tym etapie, zobaczcie, widać. Nie tworzy nam się tutaj dalszy ciąg trójkąta, tylko zaczyna nam robótka iść prosto do góry i właśnie na tym nam zależy. Będziemy budować tutaj tą część, nadal utrzymując kształt trójkąta. Musi nam powstać dosyć duży tutaj prostokąt zakończony trójkątną częścią właśnie. Mamy w tej chwili zrobione pierwsze okrążenie, każde kolejne budujemy identycznie. Oczko łańcuszka, obrót. Pomijamy oczko łańcuszka wykonane na obrót, pomijamy kolejne oczko, które byśmy normalnie szydełkowały dwa półsłupki i przechodzimy do trzeciego oczka, licząc od szydełka i robimy w nim jeden półsłupek, podobnie jak w każdym kolejnym oczku, aż do oczka ze znacznikiem. Zrobię do końca. W oczku ze znacznikiem znowu trzy półsłupki, z których drugi oznaczam i tutaj pojedyncze półsłupki. Spotkamy się jeszcze raz po tej stronie. Pokażę Wam dokładnie, w którym miejscu omijamy ten przedostatni półsłupek, żeby już nikomu się nie myliło, a kolejne rzędy już będziemy robić samodzielnie. Ponownie zrobiłam dwadzieścia pięć półsłupków. Tutaj mamy dwudziesty szósty, pomijamy jedno oczko i na samym końcu dwudziesty siódmy półsłupek. I znowu widać, poszło nam tutaj o krok do góry i o to właśnie nam chodzi, żeby nam się tutaj budowała ta robótka do góry bez rozszerzania na bok. Tak jak wspomniałam, wykonujemy kolejne okrążenia, spotkajmy się za jakiś czas, kiedy każda z nas tutaj już tego prostokątu będzie miała dużo, dużo więcej. Teraz pytanie podstawowe, ile tych rzędów kolejnych tutaj zrobić? I musimy w tym momencie wrócić do naszego panelu bocznego i przeliczyć sobie oczka, które mamy naokoło, ponieważ ilość rzędów tutaj będzie równa, powinna być równa ilości oczek, które mamy tutaj naokoło. My tą część główną będziemy zszywać z panelem w ten sposób, że tutaj będziemy łączyć te wszystkie oczka i w założeniu każde z oczek będziemy łączyć z jednym rzędem tutaj tej części głównej. Jeżeli robiłyście zgodnie z moim wzorem, to naokoło tutaj liczymy tylko tą część, nie liczymy tutaj tej prostej części. Tutaj naokoło macie trzydzieści pięć oczek. W związku z tym musimy zrobić trzydzieści pięć rzędów.
Moja
Część główna torebki jest już gotowa. Ja zrobiłam jedno okrążenie więcej. Zaznaczyłam sobie znacznik w miejscu, w którym mam trzydzieści pięć rzędów. Zrobiłam jeszcze jeden.
I teraz pokażę Wam, w jaki sposób będziemy to składać. Torebka będzie złożona tak i tutaj będzie klapka. Dlatego mówiłam, że wysokość tego elementu będzie nam tutaj decydowała, będzie nam decydowała o wysokości torebki, ponieważ w tej chwili będziemy to w ten sposób przyszywać. I jak widzicie, po złożeniu ten element tutaj idealnie pasuje, a później jest do tego klapka. Jeżeli zrobiłybyście ten element dużo, dużo dłuższy, to ta torebka przestanie mieć kształt takiej typowej torebki koktajlowej, która jest przedłużona w tą stronę, a zacznie być po prostu taką torebką kwadratową. Też możemy zobaczyć, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Jeżeli komuś taka, powiedzmy, listonoszka odpowiada, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie te panele boczne zrobić dłuższe. Zabieramy się za zszywanie, później będziemy przymocowywać elementy, okucia metalowe i nasza torebka będzie gotowa. Będę zszywać przy pomocy igły do wełny. Obcięłam dość długi kawałek sznurka. Muszę założyć go teraz na igiełkę i już pokazuję, w jaki sposób zaczynamy zszywać. Bierzemy jeden z tych elementów, część zaokrągloną kierujemy w dół, to będzie tutaj część otwarta i zaczynamy zszywać od tej strony, ponieważ jeżeli coś nam się tutaj poprzesuwa, to z tej strony tutaj no nie będzie, nie będzie to miało takiego znaczenia, czy będziemy, czy zakończymy tutaj, czy zakończymy trochę wyżej. Wszystko po zamknięciu będzie niewidoczne. Natomiast tutaj od tej strony zależy nam na tym, żeby wszystko ładnie wyglądało. Wbijamy się zatem, ja się wbijam zawsze pod zewnętrzną nitkę, nie pod całe oczko, tylko pod zewnętrzną nitkę, żeby ta nitka wewnętrzna została, ona będzie taki dodatkowy, dekoracyjny element tutaj nam tworzyła. Wbijam się najpierw w sam narożnik i rozpoczynam zszywanie. Tutaj element, część sznurka wolną zostawiam, żeby później ładnie ją móc pochować. Przechodzę pod kolejne oczko, pod jedną nitkę i pod tutaj dwie nitki tej części górnej. I zszywam wszystko razem. I teraz po kolei przechodzę pod jedną nitkę oczka i pod nitkę tego panelu głównego Musimy pamiętać, że tutaj są takie jakby garby, powiedzmy. I na jeden taki garb przypadają dwa rzędy półsłupków. Czyli wbijamy się raz tutaj pomiędzy, gdzie jest ta niska część, a raz musimy złapać tutaj wyższą gdzieś u góry nitkę na górze, żebyśmy nie przegapiły, żeby nam się nie wydawało, że każdy z tych garbów to jest tylko jeden rząd. Tutaj musimy rzeczywiście dopilnować, żeby wszystko tutaj zgodnie z tymi naszymi wyliczeniami ładnie nam wyszło. Zszywamy dalej. Następnie bierzemy drugą część, drugą część boczną, również ją muszę zakończyć, robiąc oczko łańcuszka. Wyciągam sznurek, tu został bardzo, bardzo długi. I tak samo przyszywamy, zaczynając od tej strony. Oczywiście część okrągła w dół, wszystko ładnie zszywamy. Możemy wykorzystać nawet tutaj, jeżeli nie macie obciętych te sznurki, yy, które są na końcówkę, i wtedy się spotkamy, myślę, że ze zszywaniem każdy sobie. Torebka właściwie jest już gotowa, pozostaje mi zamontowanie magnesu. Ja sobie przygotowałam złote okucia, mam złoty łańcuszek, na który będę tą torebkę zapinała. Myślę, że do tego koloru sznurka złote okucia będą najlepsze. Mam również dwa półkola metalowe, ale nie wiem, czy będę je montować, bo ja to zazwyczaj przyznaję się, że montuję łańcuszek bezpośrednio na sznurku. Musimy jedynie zamontować magnes. Jeżeli chodzi o te magnesy, to są te magnesy z tymi wąsami z tyłu do przedziania przez sznurek, zgięcia tych wąsów i na tych wąsach właśnie się trzyma. Tutaj nie musimy mieć wątpliwości, że to nie uda nam się porządnie zagiąć, ponieważ ten sznurek cienki, poliestrowy na pewno nam na to pozwoli bez problemu. Więc wymierzamy sobie, w którym miejscu od strony wewnętrznej umieścić magnes. Przekładamy w ten sposób, żeby na drugiej stronie były te nóżki. Wywijamy na drugą stronę i porządnie je zginamy, a na koniec y, ja sobie albo obcęgami ściskam, albo młotkiem porządnie, żeby rzeczywiście te wąsy mi się mocno, mocno zagięły.
Mocujemy również drugą część magnesu. Przypinamy łańcuszek i spotkamy się wtedy. Pokażę Wam już efekt końcowy. Jeszcze pokazuję tutaj na szybciutko y, od strony tutaj magnesu, od strony wewnętrznej. Zobaczcie, jak to powinno wyglądać. Te wąsy powinny być naprawdę mocno zaciągnięte. W ten sposób przypięte na pewno, na pewno się nie odczepią. Podobnie zrobiłam z tej strony. Tutaj jeszcze muszę tylko delikatnie schować nitkę, która mi wyszła. Mocno, mocno zaginamy i wtedy na pewno nic nam się nie odczepi. Koktajlowa torebka ze sznurka poliestrowego jest już gotowa. Zawiesiłam ją na złotym łańcuszku. Myślę, że naprawdę wygląda bardzo, bardzo elegancko i bardzo uroczo. Postanowiłam jednak na bokach zamontować półkola metalowe. Zapięłam ją na złoty magnes i jestem gotowa na karnawałowe wyjścia. Jestem bardzo ciekawa, czy taka torebka przypadnie Wam do gustu. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, a jak zrobicie taką torebkę, to koniecznie oznaczcie mnie w swoich social mediach, żebym mogła Was znaleźć i udostępnić Wasze zdjęcia dalej. Dziękuję Wam serdecznie za to dzisiejsze wspólne dzierganie i widzimy się wkrótce w kolejnym tutorialu szydełkowym.